Witajcie kochani! W dzisiejszym poradniku nauczymy się mega trudnej rzeczy, jaką jest robienie jajecznicy. Ponieważ czynność ta jest niezwykle skomplikowana, na dobry początek małe wspomaganie. No to co? Teraz czas otworzyć nasz wspomagacz. Ale pamiętajcie, musicie dokładnie trzymać się przepisu. Tylko jeden malutki łyczek. A więc skoro jesteście już naładowani pozytywną energią, czas przystąpić do działania. Będą potrzebne nam dwa jajka, kurze, pyszna szyneczka, trochę kiełbaski oraz cebulka. Ponieważ deska będzie nam jeszcze potrzebna, przekładamy nasze produkty na talerz. Oczywiście moglibyśmy kroić je na blacie, ale myślę, że wasze kobiety nie byłyby tym zachwycone. A chyba nie chcecie spać na wycieraczce. Skoro mamy już kiełbaskę wyjętą, to zaczynamy rżnięcie. Tak jak w życiu. Myślę, że co jak co, ale z tą kwestią sobie poradzicie, także możemy przechodzić dalej. Teraz czas na szyneczkę. Wiele się to nie różni od rżnięcia kiełbaski, więc myślę, że też sobie z tym poradzicie.
Pamiętajcie, kroimy wszystko w kosteczkę. Nie żadne talarki, półksiężyce ani gwiazdeczki. Zwykła kosteczka. Wszystko po to, by szybciej się usmażyło. Ciężko się już napracowaliśmy, a przed nami kolejne trudne zadanie. Dlatego czas użyć naszego wspomagacza. Ale pamiętajcie, tylko jeden malutki łyczek. Teraz zabierzemy się za krojenie cebulki. Ja zrobię to tutaj, ale wy, twardziele, jeśli boicie się, że będziecie płakać jak baba, lepiej włączcie sobie okap i pokrójcie ją bliżej kuchenki. Gdy już pokroicie cebulkę i otrzecie pierwsze łzy, tak by cokolwiek widzieć, spójrzcie, czy wygląda to tak samo jak u mnie. A na otarcie łez? Jeden malutki łyczek. A teraz przed Wami kolejne trudne zadanie. Zabierzemy się za Wasze jajka. Bierzemy kubeczek, jajeczko i rozbijamy, ale tak, by zawartość znalazła się w kubeczku, natomiast skorupka na zewnątrz. Jeżeli będzie odwrotnie, to próbę możemy uznać za nieudaną. Bierzemy kolejny kubeczek i kolejne jajko. Ale pamiętajcie, jajka macie tylko dwa. A teraz mieszamy jajka i przyprawiamy je solą, po to, by nie robić tego później podczas smażenia. Jak lubisz, to możesz sobie też popieprzyć.
Poradziłeś sobie z tym? Czeka cię nagroda. Kolejny malutki łyczek. Ale pamiętaj, tylko jeden. Teraz zabieramy nasze zabawki i zbliżamy się do kuchni. Nie będzie łatwo, ale musisz sobie z tym poradzić. A teraz poznacie kolejny sprzęt. Patelnia. Patelnia jest oczywiście teflonowa, więc musimy do niej użyć drewnianej łyżki. W przeciwnym razie porysujecie teflon, co może skutkować spaniem na wycieraczce. Z podpaleniem gazu powinieneś sobie poradzić, ale jeżeli wystąpi jakikolwiek problem, zawsze możesz zwrócić się o pomoc do sąsiadki. Pamiętaj, aby gaz nie był za duży, w przeciwnym razie śniadanka nie będzie. Najpierw zaczynamy od smażenia kiełbaski i szyneczki. Smażymy na małym ogniu, pamiętając o tym, by cały czas mieszać nasze produkty, po to, by oczywiście ich nie przypalić. Powinny uzyskać piękny, złocisty kolor. Kiedy nasza kiełbaska zmieni kolor z różowej na złotą, dodajemy cebulkę. Zamieszamy, oczywiście, żeby się nie przypaliło. I w nagrodę jeden malutki łyczek naszego wspomagacza. Ale pamiętajcie, tylko jeden. Nie możemy zbyt długo odchodzić od kuchni. Inaczej grozi to przypaleniem naszego śniadanka.
Powoli dochodzimy już do finału. Gdy cebulka jest już zeszklona, dodajemy wasze jajka. To znaczy kurze. Jeżeli wolicie bardziej wysmażoną jajecznicę, to trzymajcie ją na ogniu dłużej. Natomiast, jeżeli lubicie wersję soft, musicie podnieść patelnię do góry, tak by nie przypiec jajek i kiełbaski. Gdy wszystko poszło zgodnie z planem, zasłużyliście na naprawdę dużą nagrodę. 1, 2, no może 3 łyczki. A teraz sprawdźmy, jak smakuje. Mam nadzieję, że wasza wyszła równie smaczna jak moja.